Cześć. Dzisiaj próba zrobienia trzystu kilometrów, a generalnie przygotowania do maratonu we wrześniu tego roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kondycja jest. Psychicznie też dobrze. Jedziemy. A dzisiaj zrobienie dużego kółka wokół Warszawy. Praga Południe, Mokotów, Śródmieście, Praga Północ i końcówka Południe. Dodatkowo będą dwa mosty. Nie mamy spokojną sobotę. Nic się nie dzieje. Można lecieć. Szczerze obawiałem się pogody dzisiaj, bo tylko szesnaście stopni i wiaterek. Ale się okazuje, że mega fajnie. Tak chłodniej trochę. Człowiek się nie zgrzeje. Średnie tempo. O, teraz jest pięć pięćdziesiąt jeden. Pozwolniłem do nagrywania. Ale tak to, tak to jest z pięć piętnaście, pięć dwadzieścia pięć. Niezbyt optymistycznie wyglądają te chmury. E, ale ufajmy prognozom, które mówią, że będzie tylko pochmurno. Zaczęło wiać. Może być słabsza jakość dźwięku. Tu wbiegamy na trasę łazienkowską. E, sorry, <laughs> siekierkowską. E, węzły widać. No i dalej przez most i wylądujemy na Mokotowie. No i mamy w oddali most Siekierkowski, mm, Wisła, no i trasa Siekierkowska. Tutaj oczywiście do Mokotowa, a tutaj na przykład na Terespol, Grochów. W prawej mamy działeczki, tak zwany R O D. Fajnie, mega fajnie, tylko też mega głośno na nich. Mega, po prostu mega, dlatego że nie ma tutaj ekranów nigdzie. To się niesie. No szkoda. Oczywiście zaczęło kropić. Eee, no bo kurczę, przez cały tydzień słońce. Do weekend to wiadomo, że deszcz. Ale damy radę. Mimo że koło trasy bardzo ruchliwej, to ścieżka fajnie zielona. Naprawdę fajnie. Aż miło. Ekstra. Bo widać nową roślinność, nowe nasadzenia. I to się chwali.
Mamy pylony. Fajne wrażenie robią. Mega. A my tam gdzieś daleko rozpoczynaliśmy trasę na Mokotów. No i mamy Wisłę. Tam widok centrum Warszawy. No i te chmury. Ale chyba tylko straszą. No i pylony. Super. Kostka. Trasa Siekierkowska. W zasadzie prawie jej koniec. I mamy stawik. Można wędkować. E, można w sensie teoretycznie, bo ktoś jest. Czyli jak ktoś jest, pewnie biorą. Ale jak to z przepisami, to nie wiem. Ale jest taki stawik. Tak to urosło tutaj. Ciekawie. Małe podsumowanie, bo dziesięć kilometrów właśnie minęło. No i tak, kondycyjnie bardzo dobrze. W zasadzie zero zmęczenia. E, nogi trochę może, ale ze względu na potężny wiatr. A jeszcze jesteśmy w odsłoniętym terenie. Mm, pogoda chłodnawo, ale to dobrze. Yy, deszcz trochę padał. Trochę taka mała mrzawka. Nic wielkiego. No i trasa fajna. Bo cały czas ścieżką. Ładne widoki. Mm, przyroda. Yy, I tak naprawdę jesteśmy już na Mokotowie. Koniec trasy Siekierkowskiej i Mokotów. I dalej lecimy. Stało wiać. No, powiem szczerze, że przeciągnęło. Ale już jest dobrze. Między blokami. Trochę wieje, ale to już jest okej. Chyba jedno z większych wyzwań Na tej trasie górka na Dolnej. Wzniesienie mm, trochę większe niż tak standardowo na trasie to co było. Nie ma jakiejś paniki też, ale na pewno trochę wejdzie w nogi. No i tak, półmetek. Eee, i co? Kurczę, wylądowałem przy Efesie. Dylemat, zjeść czy nie? Raczej nie. Jeszcze piętnaście kilometrów. To są solidne porcje. Słabo by się biegło. I innym razem. Ale miejsce polecam. Efes, Mokotów i Niepodległości ulica. Wyszło słońce wreszcie. Jest dobrze. No i niedługo dobiegamy Pola Mokotowskie. No i Pola Mokotowskie. Aktualnie w rewitalizacji. O tam. Pola Mokotowskie po mojej lewej stronie. Szkoda. To mega fajne miejsce. Ale cel to jest jednak pętla, a nie pozostanie w parku. Mamy praktycznie dwadzieścia kilometrów. No i Śródmieście. Dotarliśmy. Jakieś podsumowanie przydałoby się. Generalnie dobrze. Trochę więcej słońca było. Mm, deszczu w ogóle. Zmęczenie. Kondycja nic. Super. Perfekcyjnie kondycja. Nogi trochę zaczynają. Ale to nie jest tragedia jakaś. Damy radę, jeszcze dycha. I Pałac Kultury. Z prawej strony mijamy. W sumie nawet nie planowałem, a zmodyfikowałem trasę i wylądowałem na Starym Mieście. W sumie to samo wyjdzie. Wyląduję tam, gdzie powinienem finalnie ee, i międzyprzystankowo. Więc nawet dobrze, że tak wyszło. Weekend i mega dużo ludzi. Oj, mega. Tak jak zaplanowałem, drugi most. Most Śląsko-Dąbrowski, łączący Śródmieście z Pragą Północ.
A tam Stare Miasto. No i mamy Wisłę. Mm, kładka eee, robi się pieszo-rowerowa. Widać pale. No i most Śląsko-Dąbrowski. Więc dotarliśmy zgodnie z planem dwadzieścia trzy kilometry. A tutaj szczególne miejsce mamy, bo córka przyszła na świat w tym szpitalu. Tak, prawie dwadzieścia pięć kilometrów. Praga północ. No i pętla się zaraz zamknie. Koniec tej podróży dzisiejszej. Równe dwadzieścia pięć kilometrów. I akurat wypadło przy fabryce czekolady Wedla. dwudziesty siódmy kilometr. Delikatny kryzys w nogach. Jeszcze trzy kilometry mam w celu. Yy, raczej będzie dobrze. Chwilę takiej może delikatnej przerwy zrobię. Yy, ale to już koniec. trzydzieści w zasadzie zrobione. Czas trzy godziny dwadzieścia sześć minut. Eee, problemy jedynie z nogami, tak od dwudziestego piątego kilometra. A tak to super kondycja, super trasa. Mega generalnie. Na razie.